Przygoda, przygoda. Każdej chwili szkoda. Chyba to se odrzucę moją magiczną <clears throat> tą odśnieżarą. Bo dopada, rozteguje się i będzie potem błoto. Dzisiaj taki cięższy śnieg testuję, bo jest temperatura powyżej zera, ale też sobie, jak widać, daje radę. No, nawet powiem szczerze, że jestem mile zaskoczony, że przy tej temperaturze też to dało radę. Jest takie plus dwa po opadach. Śnieg jest taki idealny do lepienia bałwana. Nie ma takiego odrzutu na tyle kilometrów, jak w momencie, kiedy to jest śnieg puszysty, ale mimo wszystko działa. Jest ok. Wolałbym, żeby się już to nie przydawało, niż się przydawało. No i przede wszystkim trzeba to robić wodoodpornym wszystkim, bo rzuca tym śniegiem konkretnie. Uwaga panowie i panie, dziękuję za informację. Tutaj ktoś pod moimi filmami generalnie was odsyła na Telegram, na kanał MocnyVlog tam, ale ja tam żadnego kanału nie prowadzę i e, i, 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 i. G- gratulacje, zostałeś wybrany spośród naszych finalistów. Nie wiem do czego, ale nie jestem to ja, to pierwsza informacja. Od razu shadowbanuję. E, mam nadzieję, że się więcej nie pojawi. Dziękuję za czujność, żeście mi dali cynę. Tak więc ja jak zawsze coś mam do przekazania, to face to face z wami na kanale mówię, pokazuję. E, I, e, no i wtedy to ma rację bytu. A tu już w komentarzach żadnych takich chyba, że macie informację, że będzie coś losowane pod tym filmem w komentarzach, to tak, ale ostatnio nic takiego nie było. Tak więc uważajcie na wszystkie skamy, jakie się pojawiają w sieci. Ten kanał też zaraz zgłoszę. Dwa urządzonka mi przyszły jeszcze do laboratorium testowe, co mówiłem. O, to muszę mieć chwilę czasu, żeby to posiedzieć i potestować. Odsyłam tamtą ładowarkę i słuchajcie, król odkurzaczy. Pojawia się super mały odkurzaczyk. Moc piekielna, wszystko su- super fantastyczne ma być. Taki typowy samochodowy. To może być nawet ciekawe, szczerze powiem. Przy tej technologii już nowoczesnej, gdzie są baterie litowo-jonowe, te silniki bezszczotkowe i moc okrutna. Też jestem ciekaw, jak to zadziała, bo łatwo stosunkowo takim cienkim można gdzieś dojść. Jeszcze jeden e, taki poważny zawodnik, jeśli chodzi o rejestratory. I też chwilę trzeba pojeździć. Tak to wygląda. Gdzie ty, gdzie ty się wybierasz? Cytryna, już cię pogięło z tym łażeniem po wsi. Ogarnij się, bo tu wilki chodzą i się to kiedyś źle skończy. Tak odśnieżone. Proszę, proszę, proszę. Proszę, znowu się przydało.
U mnie jak widać pełna zimowa obsada, to jadę do miasta i jest lato. Tak więc pogoda w tym roku jest idealna, żeby nam rozwalić drogi, żeby dziury codziennie były nowe, <clears throat> bo akurat plus dwa, minus dwa, plus dwa, minus dwa, plus dwa, minus dwa. Ja już z super zimowego tematu wyjeżdżam na taki normalny temat. Piękności marynara wielkiej. Jeszcze przed wyjazdem zrobiłem akcję z zamówieniem yy, sushi. Zresztą mi tutaj w korespondencji mi polecacie czasami miejscówki, że tutaj jest <clears throat> w Kielcach jakaś taka sieciówkowa, że dają dużo za stosunkowo dobre pieniądze yy, i jest całkiem przyzwoite. No zobaczymy, jak to wygląda. <clears throat> Tak obawiam się, przyjąłem to, bo tam zdjęcia ładne przynajmniej przy zamówieniu, że to będzie takie bardziej sushi e, z niewyszukan-, niewysz-, niewyszuki-, niewyszukanych składników, ale co nie zmienia, że może być ok, bo jak w domu się robi sushi, to też się robi z niewyszukanych składników, a smakuje czasami dobrze, tak więc będzie test, bo się z Marianem umówiłem, ale jak już jestem na wyprawie do miasta, to skorzystam, żeby te sushi, e, sushi, sushi, sushi przywieźć i spróbować sobie czegoś nowego po tym jedzeniu domowym przez tyle czasu, to jakaś odmiana. W mieście z ciekawości już tak ze śniegiem sytuacja wygląda. Nie występuje po prostu, dopóki nie spadnie znowu. Już sucho, elegancko, nie? U mnie, u mnie biegun północny, a w mieście już wiosna. Zasilaczek leci do zwrotu. Nawet ten ziomek od tych zasilaczy do mnie dzwonił, że, że on to ma wrażenie, że to szybko ładuje, no ale jak się okazuje, na wrażeniu nie można się opierać, bo się szybko nie ładuje. <laughs> Zobaczę przy okazji, co tu lokalnie jeszcze w graciarniach jest. Co tu zrobili taką ładowarkę, że się wstawia razy dwa, czyli można już... Nie wiem, kto po...
Za osiem dyszek jeszcze.
Kto...
Z ośmioma bateriami. To mi się podoba. Za dziewięć.
No tutaj coś, coś jest nie tak, bo cztery kosztują czterdzieści dziewięć, dwie kosztują czterdzieści dziewięć. Coś tu nie tak faktycznie z tymi cenami. Chodzi mi jeszcze po głowie akcja, żeby zrobić z tymi, z powerbankami, co tu tam w środku siedzi, jak to wygląda i jakie to są faktycznie realne pojemności. Tylko jakbym kupił wszystkiego po jeden, to by trochę wyszło drogo. Widzę, że po sto pięćdziesiąt złotych. Tak zrobione, że możesz potem holować samochód, jakby się jakaś awaria wydarzyła. Specjalny, albo to jest specjalny inda-, indiański kordonek, który e, złe duchy odgania. O, ale przyszalałem z, ze torbą jak... Nie po drodze! Tak więc taka wyprawa, jakbym tylko i wyłącznie się celował na test. No to jestem w okolicy Del Favero, no tutaj mi kurnia już nie dojeżdżam, tu poza moim zasięgiem. Tak więc dzisiaj skorzystałem z okazji Że, że się tu szwendaliśmy mm, i mówię, zrobię test organoleptyczny, tam żeście mi jeszcze jakieś pizze polecali, jakieś hamburgery. <clears throat> No będziemy testować, zobaczymy co nowego, bo o dziwo pojawiają się nowe oferty, kurde, gastronomiczne. Czasy ciężkie, a, a ktoś niezłomnie wierzy w to, że będzie powodzenie i ja trzymam za takie e, akcje e, kciuki. A tu, sobie, tu jest legendarny bar mleczny Jazi Małgosia. On cały czas działa. Jak są u nas takie instytucje, gdzie z połem, czyli oni pewnie są też właścicielem takiego lokalu, to jeszcze takie rzeczy działają. Nigdy tu nie byłem w całym swoim życiu. Może pora to zmienić. Nie wiem, czy nie przesadziłem trochę z tą ilością, ale Kasandra i ja w sumie mieliśmy się ochotę nażreć sushi. Nie to, że tak sobie spróbować troszkę, tylko się po prostu nażreć. I wziąłem zestaw taki, który jest właśnie do nażarcia się, ale chyba bardziej na większą ilość osób, bo srogo przesadziłem. sto dwadzieścia P L N-ów to kosztuje, sto dziewiętnaście, żeby było konkretnie. Tak mniej więcej wygląda. Jest tego dużo. Ciekawe, ciekawym jestem, jak smakuje. Pachnie <clears throat> bardzo przyzwoicie. Słuchajcie, zdaję sobie sprawę, że jak biorę za sto dwadzieścia jest tego tyle, no to to są najczęściej maki. Nie ma tu jakiegoś wyszukanego no, e, węgorza e, odpowiednio spreparowanego, tylko to jest takie, no można powiedzieć, domowe sushi. Ale to nie zmienia faktu, że czasami takie domowe też można zjeść. Nie zawsze jest czas i budżet na to, żeby jakieś wyszukane rzeczy brać. E, a tu jest szansa, że się nażrecie, tak jak się czasami też robi domowe sushi. No to też macie dość dużo tej, tych propozycji, że tak powiem. Z prostych składników robicie, a też jest smaczne. Dobra, próbuję, bo już gadam i gadam, a po prostu zaraz się przekręcę, jak nie spróbuję. Powiem szczerze, że fantazyjny tutaj chyba z burakiem występuje temat. Tutaj trochę też towaru napchane. Mm. Ale na razie w miarę to odbieram pozytywnie. No i tutaj tak jak <clears throat> mi widzowie pisali, że żeby się nie nastawiać na nie wiadomo co, ale to co przyjdzie będzie smakowało. No faktycznie, może właśnie o to chodzi. No widzicie, że niektóre propozycje takie jarskie bardziej, ale całkiem spoko wchodzi. Na pewno do powtórzenia. Dobra, ja jem dzisiaj sam. Kasandra idzie dzisiaj do fryzjera. Tak więc Na nią będzie czekało. Patrzcie, jak tu wygląda. Jest zdjątko. Ten zamówiłem na styczeń, bo dzisiaj nagrywam to ostatniego stycznia. siedemdziesiąt sześć plus sześć, czyli osiemdziesiąt dwa za sto dziewiętnaście. No i to jest fajne, że możecie sobie tam zobaczyć i na pierwszy rzut oka widzicie, co wam się podoba, nie? Widać tak mniej więcej, jak te sety wyglądają, co tam jest. Big Vega set, no też wygląda nieźle. osiemdziesiąt sześć za sto dwadzieścia dziewięć. California set jest, widzę siedemdziesiąt sześć za sto czterdzieści dziewięć. <clears throat> No nie nastawiajcie się, że to jest y, y, jakiś drogocenny tuńczyk na jakieś tam wyselekcjonowane gatunki ryby, ale jak chcecie się tam nażreć takiego sushi, całkiem przyzwoite było, naprawdę, aż jestem mile zaskoczony. To, to myślę, że to jest opcja <clears throat> do ogarnięcia. Aż ciekaw jestem, co będzie w lutym. Może powtórzę w lutym jakąś opcję. Powrót z fryzjera i test japońskiego podniebienia Kasandry. Jak oceniasz? Czy smakuje, czy nie smakuje?
Mi smakuje bardzo.
Jakieś uwagi?
Na razie bez uwag.
U mnie uwaga jedyna, przy takim wielkim zestawie trochę więcej tego imbiru by się przydało.
Przecież ci wyjęłam słodko.
No wiem, dlatego ja zjadłem ten, a zostawiłem ci ten w słoiku, żebyś sobie zjadła świeże.